Życie można mierzyć rytmem stawianych kroków, kwotą na koncie czy zdanymi egzaminami. Można też przewrotnie, nie liczyć niczego i po prostu żyć. Widzieć to, co się dzieje tu i teraz. Dostrzegać, czuć, być obecnym. Myśleć o sobie i innych. Skupiać się na przyjemnościach, wiedzieć, czego naprawdę się chce, a czego nie. Na obowiązkach i stawianiu granic samej sobie i innym. Pamiętając o tym, kto jest w tym życiu najważniejszy. Ja. Bo dbając o siebie, mogę zadbać też o innych. Tę myśl miała w głowie również moja mama, która kiedy ja byłam jeszcze małą dziewczynką, musiała skupić się na sobie, mierząc się z rakiem piersi. Ale w kolejnym kroku pomyślała również o moim zdrowiu, dając mi najlepszy z możliwych prezentów, żebym nie musiała stawiać czoła na przykład rakowi szyjki macicy, pochwy czy innym chorobom wywoływanym przez wirus HPV. Brzmi poważnie? Bo takie właśnie jest. Jako nastolatka zostałam zaszczepiona szczepionką przeciwko wirusowi HPV. Pamiętam rozmowę z mamą o tym, czym jest wirus i dlaczego szczepienie jest ważne i przed czym może mnie uchronić. To była jedna z tych rozmów, które zapamiętuje się jako ważne. Teraz z perspektywy czasu doceniam to jeszcze mocniej, bo rozumiem i wiem więcej. Bo potrafię wyobrazić sobie, co problemy ze zdrowiem i rak mogą mi zabrać. A ja nie chcę nikomu niczego oddawać, bo kocham to, co mam. Rodzinę, mieszkanko, sport, przyjaciół, z którymi mogę się śmiać i rozmawiać zarazem o wszystkim i o niczym. Dbać o nich na różne sposoby. Świadomie rozmawiać i zachęcać tak jak umiem do sportu, badań i monitorowania zdrowia. Będąc zaszczepiona przeciwko wirusowi HPV, mogę mówić o swojej historii, wierząc w to, że dzięki edukacji sprawię, że odpornych na działanie tego wirusa będzie więcej, nie tylko wśród moich przyjaciół. Że więcej nastolatków, mężczyzn i kobiet świadomie podejmie decyzję w trosce o swoją przyszłość. Myślenie o zdrowiu i ciele to część mnie. Jestem studentką fizjoterapii i to nieprzypadkowo. Uwielbiam ruch, taniec, wysiłek fizyczny, szybszy puls i to dające satysfakcję zmęczenie. Staram się widzieć więcej i myśleć o swoim zdrowiu całościowo, najlepiej z wyprzedzeniem. Nie liczę na łut szczęścia. Wiem, że moje życie jest w moich rękach i mam na nie wpływ.
Wirus brodawczaka ludzkiego, czyli HPV, jest przyczyną rozwoju wielu rodzajów chorób nowotworowych, w tym między innymi raka szyjki macicy, nowotworów narządów płciowych u obu płci, a także nowotworów głowy i szyi. Szczepienia przeciw HPV stanowią bezpieczną i skuteczną metodę zapobiegania tym chorobom. Ponieważ HPV przenosi się przede wszystkim drogą płciową, szczepienia są najskuteczniejsze, jeśli podaje się je w wieku dziecięcym i nastoletnim, czyli przed bezpośrednim kontaktem z wirusem. Szczepionki nie zawierają samego wirusa ani jego materiału genetycznego. Nie jest więc możliwe zakażenie się w wyniku podania szczepionki. Po jej podaniu organizm produkuje przeciwciała odpornościowe i uczy się rozpoznawać wirusa, nie dopuszczając do zakażenia na skutek kontaktu z nim. Od 1 września 2024 roku w ramach powszechnego programu szczepień przeciw HPV bezpłatne szczepionki dostępne są dla dzieci między 9 a 14 rokiem życia. Na szczepienie można zapisać się w swojej przychodni przez infolinię, internetowe konto pacjenta czy aplikację Moje IKP. Dzięki współpracy z Ministerstwem Edukacji Narodowej istnieje możliwość zaszczepienia dziecka w szkole. Z bezpłatnej szczepionki przeciw HPV może także korzystać młodzież między 15 a 18 rokiem życia. W tej grupie wiekowej receptę na bezpłatną szczepionkę wystawia lekarz podstawowej opieki zdrowotnej. Rodzic odbiera szczepionkę w aptece, a następnie wraca do przychodni, w której nastolatek zostaje zaszczepiony. Szczepionki przeciw HPV są jednymi z najlepiej przebadanych na świecie, a ich stosowanie chroni przed nowotworami w dorosłym życiu.